Siemano, popkillery dwa tysiące dwadzieścia trzy, Rap News oczywiście jest, cześć, z nami ASSTER.
Siemanko, siemanko.
Który twój raz na gali?
Pierwszy, nie byłem jeszcze nigdy tutaj.
Okej, no to twoje wrażenia, spotkanie w takim świecie hip-hop wyniesiony na salony, czerwone dywany, statuetki, jak się czujesz, co myślisz?
Wiesz co, jest to dla mnie nieco-, niecodzienny w ogóle widok, niecodzienne jest dla mnie figurować w takim otoczeniu, jednak bliżej mi do, e, do, takie, do takiego osiedla ławki gdzieś tam, gdzie słuchamy, freestyle, freestylujemy sobie przy J B L-ach, ale no co, no muszę jednak wziąć to wszystko na barki i póki co jest bardzo fajnie i jestem bardzo dobrze nastawiony do tego wszystkiego.
A ty też jesteś świeżo po debiucie swojego albumu. Zadowolony z odbioru?
Jestem bardzo zadowolony z odbioru. Naprawdę liczby, które w ogóle można powiedzieć, że mnie troszeczkę przygniotły, jak zobaczyłem to wszystko, to jest głowa mała.
A masz coś takiego, no bo jesteś na początku swojej drogi i czujesz czasami, że się spalasz w tekstach? Albo już nie wiesz do końca, o czym pisać?
Kompletnie nie. I dla takich słuchaczy, którzy ze mną zostaną jeszcze i, z-, i, e, posłuchają następne moje utwory, następne albumy, to dowiedzą się, że warsztat, warsztat liryczny mam, e, na dosyć wysokim poz-, poziomie, wydaje mi się, i naprawdę myślę, że zaskoczę.
Okej, a jak zaczynałeś robić muzę, wizualizowałeś sobie pewne etapy swojej kariery i być może jakaś wizualizacja już się spełniła. Myślę, że to jest płyta i właśnie ten jej odbiór, ale może coś jeszcze.
Kompletnie nie spodziewałem się, że zajdę w takie miejsce i nie miałem czegoś takiego, że wiesz, że ułożone, że miałem na kartce rozpisane, yy, w tym roku to, w tym roku tamto, w tym ten, to wszystko jest kwestia przypadku, ciężkiej pracy, więc, y, wyszło to jak wyszło, ja jestem zadowolony, ale nic nie miałem zaplanowane.
A powiedz mi, czy miałeś taki moment, że czujesz, że trochę za dużo, że chciałbyś się wycofać e, z tej sfery tego, że jesteś rozpoznawalny, że może byłeś trochę tym przygnieciony, czy...
Im więcej, tym lepiej, moim zdaniem. Ja się tym jaram, im więcej ludzi gdzieś do mnie podbija, im więcej widzę osób pod sceną, mnie to po prostu po ludzku jara.
No i ten feedback i to, że masz ludzi za sobą, to jest chyba największa, największa nagroda i jakby no cały feedback tego, co robisz i po co to robisz.
Tak, tak.
Dziękuję ci pięknie, baw się dobrze i widzimy się na kolejnych etapach twojej drogi. Dzięki.